Boe, boe,
Kochani, tym urządzeniem będziemy mierzyć za chwileczkę pomiar natężenia decybeli w nowej Toyocie rav cztery, która ma przebieg sto dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. Będziemy jechać wyznaczoną przeze mnie trasą S cztery na obwodnicy Kraśnika ze stałą prędkością sto do stu dwudziestu kilometrów na godzinę. Dodam, że samochód jest przed konserwacją. To samo badanie wykonamy po wykonaniu konserwacji. Zobaczymy, jakie będą efekty. A przebieg tego samochodziku to zaledwie, zerknijcie sami, jest sto dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. Tak, kochani, sto dziewięćdziesiąt siedem kilometrów. To jest rekord, jeżeli chodzi o samochody, które prosto z salonu do nas przyjeżdżają. Zbliżamy się, kochani, do trasy S dziewiętnaście. E, to jest ta trasa, którą wybrałem na pierwsze testy. Zrobimy, e, dwa pomiary, e, przy stałej prędkości, e, osiemdziesiąt kilometrów na godzinę przez chwileczkę i przy stałej prędkości sto dwadzieścia, czyli maksymalnej dozwolonej na naszej ekspresówce. I zobaczymy, jakie będą wyniki tego pomiaru. To jest właśnie, potwierdzę Wam prędkość, troszkę może szybciej. osiemdziesiąt. Jak widzieliście, kochani, pomiar decybeli przy prędkości sto dwadzieścia kilometrów na stałej trasie przy stałej prędkości wynosi siedemdziesiąt trzy do siedemdziesięciu pięciu decybeli. Zobaczymy, jak ten pomiar wyjdzie i jak będzie wyglądał po konserwacji podwozi. Czy konserwacje obniżają poziom hałasu w samochodzie? Przekonamy się już niebawem.
Vem sentar, vem quicar, ele tá de pene, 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 pene.